Rycząca burza, skrzypienie masztów, w ciemności ledwo widać twarz sternika, jego oczy zamykają się na ułamek sekundy. Statek niebezpiecznie się przechyla, z mroku wyłania się kapitan. Nie krzyczy, w milczeniu podaje marynarzowi cynowy kubek z mętnym, ciemnym płynem. Pij, sztorm nie będzie na nas czekał. Marynarz bierze łyk, jego oczy rozszerzają się z szoku i bólu, a po chwili zapala się w nich dziki, nieludzki ogień. Za 10 minut poznacie dokładny przepis na tę mieszankę i zrozumiecie, dlaczego jej skutki uboczne zrodziły legendy o morskich potworach. Ta scena nie jest fikcją, to rekonstrukcja praktyk opisanych w dziennikach okrętowych z XVII wieku. Mikstura paliła gardło jak płynny ogień. Była to pierwsza cena za przyszłą rześkość. Historyk David Cordingly w swojej książce Pod czarną flagą zauważa, że przetrwanie na Morzu Karaibskim wymagało od piratów diabelskiej pomysłowości. Głównym wrogiem na morzu nie była wroga flota, ani szkorbut. Był nim mikrosen, wyłączenie mózgu na 3 do 5 sekund u sternika lub obserwatora. Przy prędkości 10 węzłów w ciągu 5 sekund statek pokonywał 25 metrów na ślepo. To wystarczyło, by wpaść na rafę lub przegapić wrogi okręt na horyzoncie. Sen nie był słabością, był wyrokiem śmierci dla całej załogi. Dlatego walka z nim toczyła się najbardziej desperackimi metodami. Współczesna nauka nazywa to snem lokalnym, kiedy poszczególne obszary mózgu wyłączają się, gdy jesteś przytomny. Dla pirata było to jak sytuacja, w której chirurg zdrzemnąłby się na 5 sekund podczas operacji na otwartym sercu. Fatalny błąd gwarantujący śmierć pacjenta, czyli całego statku. Aby pokonać tego wroga, piraci stworzyli koktajl. Współczesna farmakologia nazwałaby go ekstremalnym psychostymulantem. Przeanalizujemy jego trzy kluczowe składniki. Jeden jest dziś całkowicie legalny, drugi przemycano z Ameryki Południowej, a trzeci nie był substancją, lecz czystym szokiem fizjologicznym. I tak, pokażemy, jaką rolę w tym wszystkim odgrywał zwykły proch strzelniczy. Była to swego rodzaju biochemiczna trzystopniowa rakieta. Pierwszy składnik był równie powszechny jak sól. Drugi, trofeum cenione na równi ze złotem, często znajdowane w ładowniach hiszpańskich galeonów wracających z Peru. A proch to nie było czyste szaleństwo. W XVII wieku saletra, kluczowy składnik prochu, była uważana w medycynie ludowej za środek chłodzący, co dodawało temu szaleństwu odcienia pseudonaukowej logiki. Wartość pirackiego statku określała jego prędkość i czujność załogi. Zmęczona załoga to powolna załoga. Oznaczało to utraconą zdobycz i zwiększone ryzyko schwytania. Dlatego paliwo zapewniające rześkość było równie ważnym zasobem jak rum czy proch.
Nie był to kaprys, lecz brutalna konieczność ekonomiczna. To była czysta ekonomia drapieżnika. Średnia zdobycz ze statku handlowego w złotym wieku piractwa mogła wynosić do 30 tysięcy funtów szterlingów. Dziś to miliony dolarów. Strata takiego łupu z powodu śpiącego obserwatora była nie tylko przykra, była finansowym samobójstwem. Dlatego diabelski grog był inwestycją w wydajność. Ta mieszanka nie miała jednej nazwy. Nazywano ją diabelskim grogiem, całonocną, a najczęściej ironicznie kawą kapitana. Podstawą był grog, rum rozcieńczony wodą z cukrem i sokiem z limonki, ale rum nie służył tu do dodawania odwagi. Alkohol to idealny rozpuszczalnik, przyspieszał wchłanianie pozostałych składników do krwi. Był to system dostarczania. Sama idea grogu to wynalazek brytyjskiej marynarki. Admirał Edward Vernon, stary grog, nakazał rozcieńczać rum wodą, aby walczyć z pijaństwem. Piraci wywrócili tę ideę na lewą stronę. Dla nich woda była jedynie sposobem na uczynienie alkoholu skuteczniejszym transportem dla diabelskiego ładunku, prosto do mózgu. Pierwszy tajny składnik – zmielone liście koki lub orzechy coli. Grabież hiszpańskich galeonów dawała piratom dostęp do towarów z Ameryki Południowej i Afryki. To kokaina i kofeina w ich naturalnej formie. Alkaloidy, które blokowały w mózgu receptory zmęczenia. Zatykały uszy mózgu, aby nie słyszał krzyków ciała o pomoc, przecinając przewody receptorów adenozynowych. W odpowiedzi następował wyrzut dopaminy. Dawało to nie tylko rześkość, była to euforia i poczucie niemal całkowitej niezniszczalności. Już w 1777 roku Sir Francis Drake widział, jak peruwiańscy Indianie żują liście koki, aby przenosić ciężary w górach. Piraci po prostu zaadaptowali starożytną technologię do swoich potrzeb. Drugi składnik był czystą przemocą fizjologiczną, szczypta pieprzu cayenne, a nawet prochu strzelniczego. Jego celem nie była stymulacja ośrodkowego układu nerwowego. Kapsaicyna w pieprzu lub azotan potasu w prochu wywoływały gwałtowny szok bólowy. W odpowiedzi na podrażnienie błony śluzowej organizm wyrzucał adrenalinę. Piraci hakowali swój system walcz lub uciekaj, zmuszając go do nieustannej pracy. Kapsaicyna aktywuje te same receptory bólowe co prawdziwe oparzenie. Organizm, otrzymując fałszywy sygnał o pożarze, wciska przycisk alarmowy. To jak obudzić się, wkładając palec do gniazdka elektrycznego. Brutalnie, bolesne, ale gwarantowanie skuteczne.
Praca na 30-metrowym maszcie podczas sztormu spalała do 6000 kalorii dziennie, dwa razy więcej niż u współczesnego sportowca. To nie było zwykłe zmęczenie. To było całkowite wyczerpanie zasobów. W takich warunkach wybór nie stał między dobrem a złem. Stał między wypiciem tego, a byciem zmytytym za burtę. Odpowiedź piratów była prosta. Wszystko, co działa. A więc przepis jest jasny. Grog jako system dostarczania, liście koki dla euforii, proch dla szoku adrenalinowego. Ten koktajl był jak kluczyk zapłonowy, który łamał się w stacyjce. Silnik organizmu uruchamiał się na pełnych obrotach, ale zgaszenie go było już niemożliwe. Musiał pracować aż do całkowitego wypalenia paliwa. A najgorsze zaczynało się nie podczas sztormu, ale po nim. W ogłuszającej ciszy, która była rykiem tego wewnętrznego pożaru. W czaszce pirata szalała jego własna chemiczna burza. Kokaina blokowała wychwyt zwrotny dopaminy, noradrenaliny i serotoniny. Mózg dosłownie kąpał się w neuroprzekaźnikach przyjemności, czujności i pewności siebie. Zmęczenie, strach, ból. Wszystkie te sygnały po prostu nie docierały do centrum decyzyjnego. Wyobraź sobie, że neuroprzekaźniki to wiadomości, które mózg wysyła sam do siebie. Kokaina działała jak spamer, który nie tylko wysyła nowe e-maile, ale blokuje przycisk usuń. Dopamina gromadziła się, tworząc nieustanny szum informacyjny. Mózg nie tylko nie czuł zmęczenia, on fizycznie nie mógł go usłyszeć. Ta wewnętrzna burza wylewała się na zewnątrz, przez oczy. Stymulanty powodowały mydriazę, silne rozszerzenie źrenic. W ciemności dawało to realną przewagę. Poprawiało się widzenie w nocy. Piraci widzieli rafy i wrogie żagle tam, gdzie inni widzieli tylko mrok. To wyjaśnia jedną z najsłynniejszych pirackich tradycji – opaskę na oku. Nie noszono jej z powodu braku oka, ale po to, by jedno oko było stale przystosowane do ciemności ładowni. Koktajl dawał ten efekt obu oczom, ale czynił go niekontrolowanym. Światło dzienne stawało się torturą, a cienie na peryferiach pola widzenia zaczynały się poruszać. Paranoja była nie efektem psychologicznym, a optycznym. Okrętowy chirurg, jeśli był na pokładzie, nie widział bohaterów, widział ludzi palących się żywcem. Rejestrował puls 150 uderzeń na minutę w stanie spoczynku. Widział skrajne odwodnienie, ponieważ stymulanty tłumiły pragnienie. Widział, jak szkorbut, zwykle rozwijający się miesiącami, pożerał człowieka w ciągu tygodni. Jego metabolizm pracował na granicznych obrotach. I oto straszny fakt. Kwas askorbinowy, witamina C, spala się w organizmie w pierwszej kolejności podczas stresu. Diabelski grog nie tylko nie leczył szkorbutu, on aktywnie go prowokował.
Ale to właśnie ten proces samospalenia tworzył idealnego wojownika abordażowego. Ponadprzeciętny poziom dopaminy i noradrenaliny tłumił aktywność kory przedczołowej, części mózgu odpowiedzialnej za empatię i ocenę ryzyka. Wyobraź sobie, że kora przedczołowa to wewnętrzny prawnik, który ciągle szepcze: to niebezpieczne, pomyśl o konsekwencjach. Koktajl wyłączał tego panikarza. Sterowanie przejmował układ limbiczny, pierwotny, zwierzęcy mózg. Współczucie, strach, planowanie, wszystkie te luksusowe funkcje były wyłączane w imię jednego celu – maksymalnej skuteczności w walce. Stawali się idealnymi drapieżnikami, ale przestawali być ludźmi. Ciało i mózg pracowały na 200% normy. Ale praw fizyki i biologii nie da się oszukać. Każda godzina nadludzkiej siły była kupowana na kredyt, a odsetki od tego kredytu były potworne. Nauka nazywa to obciążeniem allostatycznym, zużyciem organizmu w wyniku ciągłej adaptacji do stresu. Piraci nie tylko pożyczali od swojego ciała, ogłaszali bankructwo własnej biologii. Kiedy działanie koktajlu się kończyło, zaczynała się zapłata i była ona straszniejsza niż jakikolwiek sztorm. Sztuczna burza ustępowała miejsca martwej ciszy. Mózg, który wyczerpał wszystkie zapasy neuroprzekaźników, wpadał w biochemiczną otchłań. Ten stan piraci nazywali Bineton suchą ładownią, kiedy w środku panuje absolutna pustka. Współczesna medycyna nazywa to anhedonią, całkowitą niezdolnością do odczuwania przyjemności. Studnie z dopaminą i serotoniną były puste. To nie był smutek, to była próżnia, jakby ktoś wyłączył w świecie wszystkie kolory i dźwięki, stawał się czarno-biały i absolutnie cichy. Następnie mściło się ciało, niekontrolowane drżenie, skurcze mięśni, bóle głowy od gwałtownego zwężenia naczyń krwionośnych, które jeszcze wczoraj były maksymalnie rozszerzone. Ale najgorsza była hiperalgezja. Układ nerwowy, wyczerpany nadmierną stymulacją, psuł regulator głośności. Wszystkie sygnały docierały teraz do mózgu z maksymalną mocą. Dotyk wełnianej koszuli odczuwano jak oparzenie. Odbicie słońca na wodzie, jak uderzenie rozpaloną igłą w oko. Ciało krzyczało z bólu, nawet gdy nikt go nie dotykał. Połączenie stymulantów i całkowitego braku snu to prosta droga do psychozy. Piraci zaczynali widzieć to, czego nie było. Widzenie peryferyjne, zniekształcone przez rozszerzone źrenice, zamieniało pianę fal w pyski potworów. Skrzypienie masztów stawało się szeptem duchów. Legendy o krakenie i latającym Holendrze to nie tylko morskie opowieści. To może być dokładny opis zbiorowych halucynacji załogi na ciężkim zejściu. Mózg pozbawiony normalnej fazy snu REM zaczyna śnić na jawie. Bierze realne obiekty, cień żagla czy blask księżyca i dobudowuje do nich obrazy z najciemniejszych zakątków podświadomości.
Można stworzyć skalę szaleństwa. Poziom pierwszy, 24 godziny bez snu i jedna dawka. Efekt: euforia, nadproduktywność. Poziom drugi, 48 godzin i kilka dawek. Efekt: paranoja, lekkie halucynacje słuchowe, ten właśnie szept syren czy skrzypienie kości. Poziom trzeci, 72 godziny i więcej. Efekt: pełnoskalowa psychoza, halucynacje wzrokowe, utrata kontaktu z rzeczywistością. Większość morskich potworów zamieszkiwała poziom trzeci. Współczesne badania US Air Force pokazują, że po 72 godzinach bez snu nawet u zdrowych pilotów zaczynają się złożone halucynacje. Piraci dolewali do tego ognia benzyny. I tak pułapka się zamykała. Jedynym sposobem na przerwanie męki głodu narkotykowego było przyjęcie nowej dawki. Diabelski grog z narzędzia przetrwania stawał się jedynym celem istnienia. To klasyczny mechanizm wzmocnienia negatywnego, najszybszy sposób na ukształtowanie uzależnienia. Człowiek przyjmuje dawkę już nie po to, by poczuć się dobrze, ale by przestać czuć się potwornie źle. Kapitan, kontrolujący jedyne źródło leku na tę agonię, zyskiwał władzę, której pozazdrościłby mu każdy monarcha. Wydawałoby się, że tak dzika praktyka mogła istnieć tylko wśród wyrzutków społeczeństwa. Ale ich najwięksi wrogowie, oficerowie Royal Navy, używali niemal tego samego, tylko pod inną nazwą. Nie nazywali tego diabelskim grogiem, ale lekarstwem. Nie przechowywano go w brudnej beczce, lecz w apteczce okrętowego lekarza. Ale jego istota była ta sama – chemiczne kajdany dla ludzkiego ciała. W apteczce każdego chirurga floty znajdowało się laudanum, nalewka z opium na alkoholu. Oficjalnie środek przeciwbólowy, nieoficjalnie. Oficerowie znali jego prawdziwy sekret. W mieszance z chininą, która sama w sobie jest stymulantem, dawał zdumiewający efekt. Laudanum było w zasadzie heroiną rozpuszczoną w winie. Nie pobudzało organizmu, ono go ogłuszało. Jeśli piraci podkręcali głośność na maksimum, to lekarze floty po prostu wyłączali wszystkie głośniki. Marynarz przestawał czuć ból, zmęczenie i strach. Pogrążał się w chemicznej obojętności. To nie był bicz, a znieczulenie. Różnica nie leżała w chemii, a w marketingu. Piracki koktajl był prymitywny i dziki. Floty szanowanym lekarstwem. Koka i proch uważano za brudne metody dzikusów. Opium, które w tym samym czasie palili poeci i arystokraci w londyńskich salonach, było szlachetnym środkiem uspokajającym. To była bitwa ulicznego dopingu z aptecznym. Ale cel miały jeden – zmusić ludzkie ciało do pracy ponad granicami możliwości, przekształcić człowieka w bardziej efektywny mechanizm wojenny. I ta idea nie umarła wraz z piratami, czekała tylko na swoją chwilę.
Podczas II wojny światowej niemieccy czołgiści ruszali do Blitzkriegu na perwitinie, czyli metamfetaminie. Brytyjscy i amerykańscy piloci wykonywali misje bojowe na benzedrynie, czyli amfetaminie. Nazwy stały się bardziej naukowe, chemia czystsza. Ale piracka zasada pozostała niezmienna: zwycięstwo za wszelką cenę, nawet za cenę własnego rozumu. Ta mroczna historia pozostawia nas z trzema wnioskami. Po pierwsze, potrzeba jest matką najstraszniejszych wynalazków. Gdy stawką jest przetrwanie, granice moralne i fizyczne po prostu się zacierają. Po drugie, każde ulepszenie ma swoją cenę. Nie można oszukać biologii. Można jedynie zaciągnąć u niej pożyczkę na potworny procent. I trzeci, najważniejszy. Historia stymulantów to historia ludzkości. Od diabelskiego grogu po współczesne napoje energetyczne zawsze szukaliśmy sposobu, by wycisnąć z siebie jeszcze jedną kroplę. Gdy dziś trzymacie w ręku puszkę z jaskrawą etykietą, pijecie bezpośredniego potomka pirackiej mikstury. Jest w niej mniej rumu i prochu, ale zasada jest ta sama. Kofeina, tauryna, guarana to wciąż to samo hakowanie układu nerwowego w imię jeszcze jednej godziny wydajności. Staliśmy się po prostu bardziej cywilizowani w metodach, ale nie w celu. I w tym tkwi główny paradoks. Substancja, która pozwalała piratom przetrwać, jednocześnie niszczyła ich człowieczeństwo. Dawała im siłę do zdobycia łupu, ale odbierała zdolność do cieszenia się nim. Ratowała ich od sztormu na oceanie, ale tworzyła sztorm w umyśle, od którego nie było już ucieczki. Jak pisał Charles Baudelaire, ten, kto ucieka się do trucizny, by myśleć, wkrótce nie będzie mógł myśleć bez trucizny. Piraci kupowali tymczasową siłę za cenę wiecznego uzależnienia. Wygrywali bitwę z oceanem, ale bezwarunkowo przegrywali wojnę z własną biochemią. To pozostawia jedno główne pytanie. Co tak naprawdę było ich siłą napędową? Desperacka chęć przetrwania. Czy już ukształtowane uzależnienie, które dyktowało własne zasady? Czy była to wolna wola, czy niewolnictwo własnego mózgu? Napiszcie w komentarzach tylko jedno słowo, które waszym zdaniem lepiej opisuje ich motyw: przetrwanie czy uzależnienie. Zobaczymy, czego będzie więcej. Ale oto pytanie, na które nie ma odpowiedzi. W którym dokładnie momencie narzędzie do przetrwania zamienia się w kajdany? Po pierwszej dawce? Po dziesiątej? Czy w chwili, gdy myśl o życiu bez niego staje się straszniejsza niż myśl o śmierci?